W dwa tysiące ósmym roku Starbucks zamknął wszystkie swoje lokale w Stanach Zjednoczonych. Informacja wywieszona na siedmiu tysiącach stu zamkniętych drzwi głosiła: potrzebujemy trochę czasu, by ulepszyć nasze espresso. Przygotowanie dobrego espresso wymaga wprawy, dlatego też postanowiliśmy poświęcić się udoskonalaniu tej sztuki. Decyzję o zamknięciu kawiarni podjął Howard Schultz, obecny szef firmy, która w tamtym czasie chwiała się w posadach. Gdy istnienie Starbucksa stało pod znakiem zapytania i firma zaczynała przynosić gigantyczne straty, Schultz po ośmiu latach powrócił do gry na stanowisko dyrektora generalnego. Tak jak Steve Jobs po powrocie do Apple'a, Schultz dokonał rewolucji, zamknął prawie tysiąc lokali, zwolnił dwadzieścia tysięcy osób, zrekonstruował finanse. Słowem, dokonał wielu kontrowersyjnych zmian, stawiając swą firmę na nogi. A to przyniosło spodziewany efekt. Dziś Starbucks to siedemdziesiąt milionów kubków kawy tygodniowo, wydawanych w dwudziestu jeden tysiącach kawiarni w ponad sześćdziesięciu krajach. Roczne przychody firmy przekraczają trzynaście miliardów dolarów. Sam Howard Schultz to jeden ze stu najbardziej wpływowych ludzi na świecie, z majątkiem szacowanym przez Forbesa na dwa i pół miliarda dolarów. Jego droga do sukcesu nie była jednak łatwa. Schultz pochodzi z biednej rodziny, wychował się na Brooklynie. Mimo to nigdy nie poddawał się przeciwnościom losu. Jako jedyny ze swojej rodziny uzyskał stypendium i ukończył Northern Michigan University. Rozpoczął pracę w Seattle w firmie Starbucks, a kiedy jego innowacyjne pomysły nie spotkały się z aprobatą zarządu, stworzył własną sieć kawiarni Il Giornale. Po kilku latach odkupił od dawnego pracodawcy sześć sklepów i palarnię kawy. Nazwę Starbucks zachował, bo podobało mu się, że nawiązuje do jednego z romantycznych bohaterów Moby Dicka, kapitana Starbucka. Zainwestował w rozwój całej sieci, dzięki czemu stworzył najważniejszą i największą sieć kawiarni na świecie. Ostatnio zrobiło się o nim głośno, kiedy zapowiedział, że Starbucks będzie sponsorować swoim pracownikom czteroletnie studia. Na studia w trybie online na Uniwersytecie Arizona mogą aplikować wszyscy amerykańscy pracownicy zatrudnieni w pełnym i niepełnym wymiarze, którzy nie mają wykształcenia wyższego, zapowiedział Schultz. Oznacza to, że blisko sto czterdzieści tysięcy ze stu dziewięćdziesięciu tysięcy pracowników może starać się o dyplom. Media rozpływały się w pochwałach, pisząc o jedynym prawdziwie odpowiedzialnym szefie w Stanach Zjednoczonych. Ten z wrodzoną skromnością odpowiedział: taka pomoc nie przysłuży się jedynie pracownikom, a całej gospodarce. Świat potrzebuje wykształconych ludzi. Niech Starbucks ma w tym swój udział.